Dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Siły. Wszyscy ci, którzy pojawili się tutaj po raz pierwszy, zachęcam do tego, żeby sięgnąć po inne nasze nagrania, do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, również odwiedzić nas na stronie internetowej Układu Sił. Ze mną jest pani doktor Joanna Gocłowska-Bolek. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o kierunkach współpracy Rosji z partnerami w Ameryce Łacińskiej. Temat był na agendzie przez ostatnie miesiące w związku z tym, że większość rządów latynoamerykańskich, no właśnie, potępiła, nie potępiła rosyjską agresję na Ukrainie, ale na pewno nie nałożyła sankcji na Rosję. Pani doktor, przez ostatnich kilkanaście, kilkadziesiąt lat Rosja, wydawać by się mogło, współpracowała, w szczególności tutaj z Kubą, Nikaraguą, Wenezuelą. Czy poza tym sektorem energetycznym, uzbrojeniem, dzisiaj też mieliśmy oczywiście szczepionki Sputnik 5 przeciw COVID-19, czy moglibyśmy wyróżnić jakieś inne obszary i też w nawiązaniu do tych pytań, jak bardzo intensywna była to współpraca właśnie w tych obszarach?
Rzeczywiście od kilkunastu lat, właściwie od początku obecnego stulecia, możemy mówić o takiej rosnącej obecności Rosji w regionie Ameryki Łacińskiej. Przy czym Ameryka Łacińska to jest wiele różnych krajów, to jest region bardzo heterogeniczny i taka też jest współpraca, powiedzmy, poszczególnych krajów i poszczególnych rządów z Rosją. Powiedziałabym, że początek obecnego stulecia wraz z taką falą rządów lewicowych oraz poszukiwaniem przez różne rządy w Ameryce Łacińskiej różnych form współpracy, niekoniecznie takiej tradycyjnej, czyli poszukiwaniem jakiejś alternatywy dla tradycyjnej współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, to właśnie również warunkowało szerszą obecność Rosji w tym regionie. Myślę, że można by wyróżnić kilka obszarów, powiedzmy sobie cztery, takie główne, one są ze sobą związane, no ale przyjrzymy się tym poszczególnym obszarom właśnie tej obecności Rosji w regionie. Myślę tutaj o obszarze gospodarczym, obszarze politycznym, takim wymiarze militarnym, niezwykle istotnym, no i obszarze, który bym nazywała może informacyjnym. Tak, i o tym też myślę, że musimy powiedzieć, bo to jest niezwykle istotne, zwłaszcza w obliczu tego, co się dzieje w Ukrainie w tej chwili i pewnych zaburzeń przepływu informacji. No ale powiedzmy od początku, czyli Zaczęłabym właśnie od tego wymiaru gospodarczego, no bo to jest coś, co oczywiście warunkuje też taką długofalową strategię Rosji, jeśli chodzi o region Ameryki Łacińskiej. I tutaj właściwie od upadku Związku Radzieckiego, który miał pewną tradycję współpracy i z wieloma krajami tak naprawdę utrzymywał no, stosunkowo, powiedzmy, wysoką i stabilną wymianę handlową. Później mamy załamanie związane przede wszystkim też z trudnościami w samej Rosji. I tu bardzo wyraźne też załamanie w relacjach z Kubą, więc z tradycyjnym partnerem. Wydaje się, że to Kuba nawet dzisiaj ma na względzie i w momencie, gdy na przykład ma się wypowiedzieć na forum międzynarodowym, na przykład to widzieliśmy 2 marca, gdy w Zgromadzeniu Ogólnym ONZ było głosowanie nad tym, czy potępić, nie potępić rosyjską agresję, Kuba wstrzymała się od głosu, prawda, więc ten najbliższy sojusznik. Wydaje się, że tu jednym z powodów było właśnie no, takie nie do końca, powiedzmy, nie stuprocentowe zaufanie, jeśli chodzi o tę stabilność współpracy z Rosją. I to właśnie byśmy mogli wiązać z tym załamaniem po prostu współpracy, która tragicznie odbiła się na sytuacji gospodarczej Kuby. I to jest taki wyznacznik, prawda, tych interesów, czyli gdzieś tam zawsze pojawia się taka refleksja, że ta współpraca, ona jest, owszem, może jest rozwijana i tu w poszukiwaniu różnych, różnych źródeł tej współpracy, prawda, więc w oderwaniu właśnie od Stanów Zjednoczonych Rosja jest traktowana jako partner, ważny, rosnący partner, ale prawda, jednak, prawda, czy ten wymiar taki długookresowy tutaj można przepisywać i to myślę, że pojawia się w różnych rozważaniach. Ta współpraca, jeśli chodzi o wymiar gospodarczy, ona nie jest duża. Ani z punktu widzenia Rosji, ani z punktu widzenia państw Ameryki Łacińskiej jako całości. Oczywiście ona rośnie od początku stulecia, gdy mieliśmy taką wymianę na poziomie powiedzmy 0,7% ogólnej wymiany z Rosją. Dzisiaj to jest około 2%. Więc znowuż to nie jest coś kluczowego, prawda, ani dla Rosji, ani dla krajów regionu. Natomiast są poszczególne kraje, w których no, ta wymiana jest rzeczywiście ważna, by nie powiedzieć strategiczna. I tutaj na pewno należy powiedzieć o tych trzech głównych partnerach, czyli Kubie właśnie, Wenezueli i Nikaragui, ale też na przykład dla Brazylii to import rosyjskich nawozów i właśnie współpraca w tej branży jest po prostu kluczowa, dlatego że tu Rosja jest jednym z głównych producentów właśnie żywności. Bez nawozów rosyjskich wydaje się, że byłoby to bardzo utrudnione, utrzymanie tej roli, dlatego tu Brazylia bardzo wyraźnie jednak podtrzymuje tę współpracę i tu w momencie również tej agresji Rosji i pewnych różnych decyzji, które mogłyby zapaść, no, na pewno Brazylia jest jednym z ostatnich krajów, który byłby skłonny nałożyć jakiekolwiek sankcje w tym zakresie. Także jeżeli tutaj też możemy popatrzeć na przykład na inwestycje Rosji w branży, przede wszystkim w branży energetycznej, prawda, i tych surowców. Głównym takim obszarem będzie Wenezuela, głównym krajem współpracy jest Wenezuela, gdzie rzeczywiście ta obecność w branży przede wszystkim energetycznej, tak, tu współpraca z tym głównym państwowym przedsiębiorstwem Petróleo de Venezuela, czyli PDVSA, jest istotna, przy czym możemy powiedzieć, że przez lata była rozwijana gdzieś od 2005 roku dość intensywnie, ale wraz z upadającą gospodarką Wenezueli przeszła transformację i dzisiaj Rosja oczywiście też stawia tutaj dużo znaków zapytania, na ile warto, prawda? I tu Wenezuela z kolei jest takim punktem, myślę, na mapie współpracy gospodarczej, który wywołuje spore refleksje, no bo tu ze względów politycznych, zaraz o tym powiem, to jest oczywiste, że tak, natomiast no ta współpraca niekoniecznie ma taką zyskowność, jak Rosja się spodziewała wcześniej, natomiast inwestycje były duże. Ale takie inwestycje również pojawiają się w Ekwadorze czy w Boliwii. To są kraje, które też intensywnie tutaj będą bronić tej obecności ekonomicznej. Natomiast na tym polu musimy sobie powiedzieć, że Rosja jest daleko w tyle poza obecnością Stanów Zjednoczonych, Chin czy nawet Unii Europejskiej. Ale przyjrzyjmy się drugiemu obszarowi, prawda, czyli tej polityce. I myślę, że to jest i ważne, istotne i tutaj może najciekawsze. Rosja oczywiście traktuje tutaj region jako obszar szczególnego zainteresowania i to widzimy właśnie przede wszystkim od początku tego stulecia. Myślę, że właśnie ta fala rządów lewicowych, w szczególności objęcie rządów przez Hugona Chaveza w Wenezueli, ułatwiła czy przyspieszyła pewne procesy współpracy. I tu takimi najbliższymi sojusznikami przez te wszystkie lata niejako wzmacniającymi tę współpracę, no to jest właśnie Wenezuela, Kuba i Nikaragua. I to też widać w momencie głosowania nad tą rezolucją w ONZ potępiającą Rosję. No właśnie te kraje wstrzymały się, przy czym Wenezuela nie głosowała, bo z powodu niezapłacenia składki przestała być uczestnikiem takich głosowań. Natomiast do tego jeszcze wstrzymały się Boliwia. Właśnie tu wydaje się, że ze względów mniej może ideologicznych, chociaż również, ale przede wszystkim gospodarczych, też Salwador, prawda?
Mhm.
Który
Tak. A jeszcze zapytam, bo pani doktor wspomniała o tym, że wygrana lewicowych partii w szczególności była na rękę albo zbliżyła te kraje do Rosji. Dlaczego akurat lewica? Bo to taki kierunek dosyć egzotyczny, bo co jak co, ale jak patrzymy na Władimira Putina, no to kojarzymy go z czymś skrajnym. Pytanie, czy z czymś po prawej stronie. Przynajmniej w narracji.
Na początku obecnego stulecia to było rzeczywiście widoczne, że rządy lewicowe bardziej, powiedziałabym, wpadają w taką retorykę antyamerykańską w Ameryce Łacińskiej, prawda?
Mhm.
I też poszukują bardzo intensywnie takiej dywersyfikacji, urozmaicenia kierunków współpracy. Przy czym Stany Zjednoczone, które tradycyjnie były tam obecne to i politycznie, i gospodarczo, przestały być postrzegane jako konieczność, czy jako po prostu taki lider, który byłby tutaj wskazany w tej współpracy. I tu pojawiła się Rosja, tak? Więc warto powiedzieć, że to też wydaje mi się takim pewnym objawem poszukiwania możliwości realizacji tej strategii takiej imperialnej przez Rosję. Prawda? I tu Ameryka Łacińska jak najbardziej wydaje się być dobrym regionem do pokazania, że Rosja nie koncentruje się tylko na tych najbliższych krajach, ale też jej obecność jest coraz bardziej intensywna właśnie w regionie odległym niejako, a tu jeszcze dodatkowy czynnik sprzyjający w regionie, który do tej pory był postrzegany jako podwórko Stanów Zjednoczonych, prawda? I tak to się rozwija, przy czym powiedziałabym, że to niekoniecznie Rządy lewicowe, prawda, muszą zaistnieć w regionie, jak to już pokazała ta 20-letnia historia, aby ta współpraca była pogłębiana. Dzisiaj w Ameryce Łacińskiej, jak pewnie też zauważamy, tak, dochodzi do kolejnych i kolejnych wyborów rządów lewicowych. Myślę, że ten układ też będzie się zmieniał. Zobaczymy, czy na korzyść Rosji. Przy czym jednak tutaj pan redaktor na początku wspomniał bardzo słusznie, że ta reakcja krajów Ameryki Łacińskiej na agresję Rosji na Ukrainę no jest różna, prawda, nie jest taka zdecydowana. To widzimy w różnych krajach, ale też jednak nawet te kraje, które opowiadają się po stronie Rosji, że tak powiem, albo wypowiadają się w ten sposób, i takich wypowiedzi jest najwięcej, prawda, że trudno zdecydować, trudno rozsądzić, kto tu ma rację. Prawda? Nawet te rządy jednak traktują współpracę z Rosją jako taki trochę gorący kartofel, prawda, że niekoniecznie warto się tym chwalić i jakby z tego robić jakiś taki punkt najważniejszy jakby na swojej kampanii czy swojej strategii, bo to już ustawia niekoniecznie pozytywnie, prawda, obraz takiego rządu czy takiej partii, więc to jednak jest zauważalne.
To jeszcze zapytam o tę politykę informacyjną, komunikacyjną w Rosji. Też rozmawialiśmy o tym kiedyś, no, że Rosja posiada narzędzia, jeżeli chodzi o wpływ na to, co w mediach lokalnych się pojawia. I tutaj oddaję pani doktor głos.
To jest ciekawy, myślę, bardzo ciekawy aspekt, bo Rosja jest obecna w wielu różnych wymiarach w tej przestrzeni informacyjnej i to widać bardzo intensywnie. Może tu niekoniecznie z Europy to obserwujemy, natomiast ich obecność w mediach jest rosnąca i uaktywnia się w momencie pewnej jakiejś destabilizacji bądź na przykład wyborów czy parlamentarnych, czy prezydenckich. I to potwierdzają badania niezależnych ośrodków. Ja wspomnę tutaj o kilku takich kwestiach, natomiast to jest też na długą, długą rozmowę, czy na długą książkę nawet. Natomiast w momencie, gdy coś się dzieje, widać, że Rosja bardziej angażuje się właśnie w taką sferę informacyjną, aby budować swoją narrację. To widzimy czy po interwencji na przykład w Gruzji, czy potem w Krymie.
Pojawiają się nowe kanały takie informacyjne również w Ameryce Łacińskiej, to będziemy widzieć też w Afryce, tak, ale mówiąc o Ameryce Łacińskiej, mamy doskonale działający czy kanał Actualidad Russia Today, prawda, taki w wersji hiszpańskojęzycznej, bardzo, bardzo taki sprzyjający, powielający tę narrację, jak też inne media. Ale powiedziałabym, co jest ciekawe, to jest to, że Rosja buduje taką narrację, która bardzo dobrze jest skrojona jakby na rynek latynoamerykański, bo ona korzysta z rodzimych dziennikarzy, zwykle bardzo dobrych, z którymi współpracuje, którzy, prawda, no, są znanymi osobami, budują tą swoją całą osobowość medialną. Przeplata taką narrację bardzo sprzyjającą właśnie Rosji, przeplata takimi wiadomościami czy takimi informacjami, na przykład z zakresu mody, czy jakieś porady o odchudzaniu, no coś, co wygląda tak neutralnie, prawda, jakieś przydatne właśnie takie porady. Do tego dochodzi cała masa tak naprawdę takich informacji rozprzestrzenianych przez media społecznościowe. Tutaj Rosja buduje taką narrację oczywiście sprzyjającą swojej własnej jakby propagandzie czy nagłośnieniu tej swojej własnej wizji politycznej. Dziś właśnie w obliczu wojny w Ukrainie to jest niezwykle, niezwykle intensywne. Wykorzystując przede wszystkim takie media jak Twitter, jak oczywiście YouTube, jak WhatsApp, co trudniej skontrolować, prawda, i opisywać, bo to są zamknięte często grupy, do których z taką narracją trafia, również różne lokalne. I tutaj widać bardzo intensywnie również przed takimi wydarzeniami, które w Ameryce Łacińskiej na przykład mają pewien potencjał przerodzenia się na przykład w protesty społeczne, tak? I to zostało potwierdzone w Chile na przykład, czy w Boliwii, w momencie, gdy nawet dopiero dochodziło do pewnych takich ruchów, to wzmagała się aktywność w mediach społecznościowych, te farmy trolli, botów, to, prawda, produkujących taką narrację, która miała wspierać właśnie destabilizację, która miała popychać ludzi do tego, aby wyszli na ulicę, aby działali przeciwko rządom demokratycznym, przeciwko tej demokracji liberalnej, jakby wspierając Wspierając różne takie niekontrolowane ruchy. Wydaje się, że to było ukierunkowane właśnie w destabilizację regionu, destabilizację rządów, zwłaszcza takich sprzyjających jakby no, Stanom Zjednoczonym. To również jakby mamy potwierdzenie, że przed wyborami prezydenckimi w Chile i w Boliwii rzeczywiście takie farmy trolli i w ogóle taka narracja była intensywnie wspierana i niekoniecznie przez konta, które były uruchamiane z Rosji, ale również z Wenezueli, prawda, czy przede wszystkim z Wenezueli, ale to były rosyjskie konta, więc tutaj też taka współpraca jest widoczna, jest intensywna. Mamy też influencerów rosyjskich, ale hiszpańskojęzycznych, prawda, którzy no, znają bardzo dobrze język, realia, którzy sprzedają niejako te informacje swoje, ale opakowane bardzo atrakcyjne, prawda, atrakcyjnie. I tu zwłaszcza kobiety, influencerki są w tym zakresie i aktywne i dość atrakcyjnie, prawda, sprzedają te informacje, mówiąc, wy o tym w tradycyjnych mediach się nie dowiecie, ale ja wam powiem, że, prawda? I to buduje taką atmosferę, prawda, jakiegoś ciekawej tej informacji. I tu rzeczywiście jest sprzedawana po prostu narracja Kremla odnośnie no, sposobu rozumienia tego, co się tam dzieje, prawda, i właśnie tej destabilizacji w regionie.
No, znamy to również z gruntu polskiego. Niezależne media, nie dowiecie się z prasy głównego nurtu o tym, co tak naprawdę się dzieje.
To jest atrakcyjne, bo to trafia też, prawda, w takie, jakby trochę buduje takie teorie spiskowe i to w Ameryce Łacińskiej wydaje mi się, że jest jeszcze bardziej pogłębione niż to znamy w Polsce, a już prawda, na naszym tutaj terenie no, widać, że to bardzo, bardzo rezonuje, prawda, z wieloma odbiorcami, więc jak najbardziej tu Rosja ma te wyczucie. Wydaje się, że w tym rzeczywiście jest bardzo, bardzo i aktywna i dobrze, dobrze to sobie rozplanowała.
To jeszcze tak na zakończenie, kolokwialnie mówiąc, Stany Zjednoczone pozwalają na to, żeby Rosja tak panoszyła się w tym terenie?
Cóż, zmienia się sposób reagowania, prawda? I ja bym powiedziała, że niestety czy stety, no, różnie możemy to interpretować, ale gdzieś od czasów Billa Clintona tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych brakuje wyraźnej strategii na region latynoamerykański. Tak? I to a właściwie to już od drugiej kadencji George'a W. Busha, tam nie ma pomysłu na Amerykę Łacińską. I to w momencie, gdy Ameryka Łacińska bardzo intensywnie tego pomysłu potrzebuje, prawda? To znaczy potrzebuje pewnego wsparcia. Tam dzieje się bardzo dużo takich niekorzystnych procesów i jeśli chodzi o kryzysy gospodarcze i taką destabilizację polityczną. I w to właśnie wchodzi Rosja, ale też pojawiają się Chiny, prawda? I ta obecność chińska, taka rosnąca. Ja mówiłam o tym, że współpraca handlowa z Rosją to jest jakieś 2% powiedzmy ich w ogóle wymiany, ale jeśli chodzi o Rosję, no to, przepraszam, o Chiny, to jest około 18% i rośnie, i rośnie, prawda? Więc tutaj jakby Stany Zjednoczone są spychane gospodarczo na pewno. Nie mają pomysłu na obecność polityczną. Rosja jest bardzo silnie obecna też pod względem militarnym, już tutaj nie będziemy głęboko w to wchodzić, ale współpracuje nie tylko z tymi tradycyjnymi swoimi partnerami, jak w Wenezueli, prawda, ta sprzedaż broni wszelkiego kalibru, również tam były budowane dwa zakłady produkcji kałasznikowów. Tam jest bardzo dużo tego wyposażenia militarnego, również czołgów. Mamy co najmniej od 2019 roku potwierdzoną obecność grupy Wagnera, w momencie, gdy tam były wątpliwości co do tego, czy rząd Maduro może być obalony, prawda? Więc tu Rosja bardzo silnie wspiera. Mamy obecność w Nikaragui, pewne ćwiczenia wojskowe, prawda? Taką demonstrację. Ja bym powiedziała do tego, prawda, w Peru, w Brazylii, prawda, ta współpraca jest bardzo, bardzo widoczna. Ja bym powiedziała, że Rosji zależy na tym, żeby to podkreślać. Tutaj trudno oczekiwać, że na przykład obecność gospodarcza będzie większa albo ta obecność wojskowa będzie większa. Są pewne ćwiczenia wojskowe, tak jak ostatnio w Wenezueli, dosłownie kilka dni temu, ćwiczenia międzynarodowe, ćwiczenia snajperów, prawda, gdzie przybyły delegacje z krajów takich, powiedzmy, niedemokratycznych, zaprzyjaźnionych z Wenezuelą, owszem, tak, ale czy to ma autentyczny potencjał, żeby wywołać destabilizację w regionie? No tutaj jednak znak zapytania jest bardzo poważny. Myślę, że tak to jednak Stany Zjednoczone traktują. Ja bym powiedziała też, że niestety i Joe Biden również takiej strategii na Amerykę Łacińską nie ma. Tam jest dużo różnych problemów, z którymi trzeba natychmiast jakby sobie radzić. Rosja to wykorzystuje to fantastycznie.
Tak jest.
Zakończę takim apelem prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego do krajów właśnie Ameryki Łacińskiej w środę w tym tygodniu, o ile dobrze pamiętam, 17 sierpnia. Prezydent Zełenski spotkał się podczas takiej wideokonferencji ze słuchaczami auli Uniwersytetu Katolickiego Chile i powiedział, że no, zaprzestańcie handlu z Rosją w ramach tych sankcji gospodarczych za agresję właśnie tego kraju na Ukrainie. No, wiele osób zadaje sobie pytanie, kiedy właściwie Ameryka Łacińska przestanie handlować z Rosją, przestanie, no, te kontakty będą mniej intensywne niż dzisiaj. I dzisiaj na temat tego również wątku informacyjnego, bardzo ważnego, dr Joanna Gocłowska-Bolek dla widzów Układu Sił. Bardzo dziękuję.